Dzień dobry YouTube, witam Was w nowym materiale. Jesteśmy na siłowni Maniac Gym w Białymstoku i będziemy robić trening z Dawidem, trening pull, ponieważ jest on do poprawy u mnie, także ruszamy na siłownię. Aktualnie czekamy na Dawida, myślę, że za około dziesięć minut będzie. Zaczniemy trening, ja już jestem gotowy, w zasadzie muszę się jeszcze tylko rozgrzać i będziemy lecieć z treningiem. Jak tam forma ogólnie? Jesteś zadowolony?
Widzisz zdjęcie.
Nie no, widzę zdjęcia, widzę, ale sam czujesz się ogólnie?
Nie, ja jestem od oceniania co do formy. Za każdym razem to formę oceniają sędziowie, także ja sobie mogę, wiesz, mówić, tak samo koledzy będą zawsze mówili, że wyglądasz super. Dla mamy, babci, rodziców, dziadków będziesz wyglądał zawsze super.
No tak.
Mhm.
A koniec końców trzeba dociąć do takiego stopnia, że będzie to niepodważalne i sędziowie po prostu powiedzą, że forma jest zrobiona. A za dużo osób wymaga i za dużo osób wyobraża sobie, że jest w formie.
No.
Być w formie takiej startowej naprawdę rzadko widujemy to na polskiej scenie.
Tutaj to jest zajebista maszyna.
Nie musisz szeptać.
Nie, nie, nie szepczę. Głośno myślę.
Dlatego szepczę, bo głośno myślę.
Tak.
Stopa, kolano, biodro, linia. Tu hip, hinge. Hip, hinge.
Wszystko rozumiesz?
Tak jest. Zaraz zobaczymy. Gdzie sprzęgło?
Siadaj najpierw. Kolano. A dlaczego masz stopy na zewnątrz? Stopa, kolano, biodro. Nie na zewnątrz.
Chcesz się kolan też, nie?
Aha. Niżej w dół. Niżej, niżej, niżej.
Wynulowałem. Mocno, mocno, dawaj, góra. Tak jest. Mocno. Ciepło.
Kolana trzymaj. Nie rozjeżdżaj ich.
Też kiedyś taki mocny kompleks wprowadzała. Strasznie to wkurwiało zawsze.
Obcisła koszulka i tu nagle jakoś tak dziwnie. A to nie wiem w sumie od czego jakby zależne jest takie, że się tam odkłada.
To jest tak, że po prostu jak masz, to będzie się rozwijać. Nie da się tego zatrzymać. Znaczy da się to jakoś zahamować, ale typowo zatrzymać nie. No, no. Co do ginekomastii, jeżeli macie jakieś e, obawy, to tnijcie to od razu. Dlaczego? Jeżeli jesteście osobami w młodym wieku, to wiadomo, to może być lipomastia. Zredukujcie i sprawdźcie. Zetniecie w pień, będzie wiadome, wtedy robicie U S G. Ale ja miałem na tej zasadzie, że robiłem prepa, fajnie wszystko schodzi, wiecie, a ja naprawdę miałem na punkcie estro, prolaktyny, progesteronu, bo od małego coś tam miałem małe, ale nie na tyle. I nagle to było tak, sześć tygodni przed, fajnie, pięć i pół tygodnia przed, fajnie, bo co pięć dni mniej więcej był, e, był raport check-in i pięć tygodni przed ja wysyłam zdjęcia do, do Kuby i, i patrzę, ja nie patrzę na zdjęcia, jak mu wysyłam, po prostu mu wysyłam i, i potem dopiero jak on oceni. Patrzę na zdjęcie i mówię, co do taki cycek. Nagle jak zaczęło to puchnąć e, i wiesz, straciłem praktycznie dwanaście tygodni, gdzie mogłem to przeznaczyć na masę, gdzie mogłem coś zrobić to bardziej, no nie żałuję tego oczywiście, bo wszystko czegoś uczy, ale jeżeli macie gino, nie traćcie czasu, tnijcie to.
No tak. No jasne. No tak.
To jest coś, co całe życie będzie waszą wizytówką.
Się ciągnęło. No tak.
Wszyscy faceci <laughs> często widać, na, jak się wstydzą zdjąć koszulkę, a druga rzecz jeszcze jak chodzą w koszulce takiej troszeczkę grubszej po plaży, e, bo się wstydzą, że przez, e, będzie widać sutki po prostu przez, e, tą, przez koszulkę.
Tak, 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 kompleks. Tak, tak, tak. Tak, widać te sutki, nie? Tak.
I ja to samo miałem, ja nakładałem biały swetr, mówię, Boże, jak mnie boli. I w końcu mówię, pierdziele, wycinam to. Tak jak stałem, powiedziałem, Kuba, prepa przekładamy, robię to, tnę to. Następnego dnia byłem u doktora Brągoszewskiego.
A jaki koszt ogólnie tego zabiegu?
Co?
Koszt?
osiem tysięcy mnie kosztowało, razem z tam z kamizelką tą, bo tam taką kamizelkę się zakłada. E, I osiem tysięcy łącznie z kamizelką za dwie strony.
Mhm.
Teraz niektóre są droższe, zależy od kliniki. Ale doktor Brągoszewski w Warszawie, klinika Miracki, w trzech godzinach, krz, krz. Wiadomo, co do środków, bo też ktoś zapyta. Ja radzę zejść. Ile się da na T R T, takie typowe T R T. Ja wszedłem sobie, po prostu lekarz powiedział, że no jeżeli cokolwiek może przeszkadzać, wiesz, krwawienie i tak dalej, schodzimy, więc wszystko, co leciało, zostało tylko T R T takie typowe.
To zagojenie się.
Tak, i zagoiło się bardzo szybko. Słownie ja chyba po... Dobra, ja nie będę mówił kiedy, bo to nie jest najlepsza porada. E, po prostu słuchajcie się lekarza, ale wrócicie szybciej niż wam się wydaje. I to jest warte, bo to jest wasza wizytówka.
Wasze suty są waszą wizytówką. To jest tytuł materiału.
Szczególnie, że to w każdej pozie, oprócz tyłem wszystko widać, nie?
Suty twoją wizytówką. Tak, to wszystko widać. Potem w każdej pozie.
Tak.
A szczególnie robisz mięśnie brzucha i ud i masz aha, aha.
No nie? Jeszcze napinasz, tu mocno naciągasz ta klatka.
Tak, tak. I bicepsy przodem, to widać. Dobra, stacja robocza.
Ale u ciebie to bardziej te drugie, co?
Tak, lipomastia zobacz. Mocno, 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 mocno. Góra, tak jest. Zaczęliśmy od pośladków i dwugłowych na hip thrustach na maszynie, a teraz zaczynamy docelowo trening pleców. Czyli coś, co muszę poprawić.
Jeżeli chodzi o najszerszy, robiąc najszerszy, nie potrzebujemy robić bioder. Co mam na myśli? Noga stabilnie, druga stabilnie, tu zapinam się, klatka w górę. Zobaczcie, wyciągnąłem na maksa łopatkę, to jest mój maks. Wyciągnę dalej, będzie biodro, tak? Tu. Po to ręka jest wychylona, żeby na maksa ją rozciągnąć. I teraz przyciągam tu, prosto do hop, bark w dół i łokieć przy biodrze. Minimalnie za siebie, żeby ręką dotknąć na tyle, ile dam radę. Dlatego też często widzimy, jak ludzie używają tych, prawda?
Tak, tak.
Łamanych chwytów. Tu mam, dojdę sobie aż za, tu jestem skulony, często tak.
Przykurczony.
Prosto. I teraz tak. Są osoby, które jak Michał będą miały po prostu problem, bo nie dadzą rady, mają krótsze nóżki. Poczekaj, Michał, no spokojnie. Ma krótsze nogi niż łapki, więc musimy się jakoś inaczej zastawić. Weź obciążenie dwudziestkę piątkę sobie. Kładziemy ją na ziemię. Nogi, która będzie zaparta na ziemię. Dokładnie. I stawiamy. Nie będzie latać. A jak będzie latać, drugi i się zapieramy.
Wbrew pozorom to jest najtrudniejsze w moim wypadku. Bo niby ruch sam w sobie jest prosty, przód, tył, ale samo ustawienie się, zrotowanie, ustawienie pod tą pozycję sprawia mi wiele trudności. Może właśnie też przez te krótkie nóżki.
Masz normalne nogi.
Nie, nie, w sensie ja czuję, że czasami mi brakuje jakby <laughs> do zaparcia się, nie?
Rozumiem.
Kiedyś, żebym nie wziął się za sporty walki i nie, nie będę miał kontraktu w M M A. Eee, chociaż, kurczę, Marcina rekord pobić tak z trzynastu sekund na dziesięć i dostać pół bańki. Jakbyście chcieli, to za pół bańki mogę, dobra, piętnaście sekund powalczyć. Musi być jeden rekordzista, a tak szczerze, no to te wszystkie ruchy, skosy, no to trochę wpłynęły na talię. No ale też błędy później, żywieniowe i tak dalej, to wszystko miało.
Z Pawłem rozmawiałem, to on też właśnie mówił, że przez te trzymanie gardy, skosy non stop pracują, że to się no, przekłada później, nie? Na kulturystykę. Ja tu zawsze imitację robię przed tym.
Rękę do przodu. Zaprzyj się mocno. Jeszcze, wyciągnij, jeszcze, jeszcze, wyciągnij do prostej ręki. Ale czemu supinujesz nadgarstek? Gdzie? Na siebie. Teraz. Niżej, niżej, niżej. O! Tu nie chodzi o żadne wydłużanie ruchu. Tu chodzi o intensywną pracę, ale na pełnym zakresie. I dopiero gdy zasłużysz, zrobisz te ruchy perfekcyjnie, dokładasz ciężar. Standardowa ta sama progresja. Pracujemy tak samo ciężko, tyle że perfekcyjnym wykonaniem każdego ruchu. Dzięki temu każdy ruch, każdy, każdą serię, każde wszystkie powtórzenia wykorzystujemy na maksa, równa się lepszy bodziec do hipertrofii danej partii. Mhm, chwyć całą ręką. I teraz na siebie. Mhm. I aż tu, do dołu bark, do dołu bark, do dołu bark, do dołu bark. O tak, i trzymaj. I teraz zobaczcie, chodź tutaj, proszę. Podejdź, trzymaj. Widzicie? I teraz wyciągaj. I zobaczcie, co się dzieje z najszerszym. Tu, tu, jeszcze, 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 stop. I teraz patrzcie, rozciągnięty i ściągamy. I na maksa o to chodzi. I tak budujemy latsy. Tak, ale wypuść jeszcze łopatkę. Wypuść do przodu łopatkę. Bez barku. Widzicie, bark nie poszedł. I teraz ściągaj. O! I aż nadgarstkiem do serduszka.
Ten ciężar to wystarczy.
Musicie wziąć sobie ten ruch do serduszka, dosłownie.
No. Ja chyba nie zwiększam, bo zdecydowanie czuję to.
Nie zwiększaj. Nie zwiększaj, zapracuj na to.
Suche.
Z czasem, dopiero co zaczynamy off-season. Zapracuj na to, zobaczysz, patrz. I teraz powiedzmy, robimy biceps, tak? Robimy go tak. Na pięćdziesiąt kilogramów.
No tak, bez sensu.
Zmniejszamy i robimy pełne dopięcie.
Tak.
Wyprost w pełnym zakresie pracy mięśnia. Bez przeprostu, pełny, pełne rozciągnięcie w mięśniu.
Szczególnie stąd to czuć, nie? No.
I teraz zmniejszyliśmy ciężar, mamy więcej opcji, mamy pełny zakres, mamy pełną pracę mięśnia i stopniowo sobie zwiększamy. Czy jeżeli z powrotem wrócimy do pięćdziesięciu w pełnym ruchu, nie będzie większego mięśnia?
No tak, to jest zdecydowanie, tak.
Na pewno będzie.
Mniejsze ryzyko kontuzji też, nie?
Oczywiście. A potem, tak jak niektórzy robią właśnie, i znowu się rzucą i nagle minimalnie pójdą dalej niż zawsze byli przy, przystosowani i...
I zerwany biceps. Właśnie.
Ja nie mówię, że jest jedna dobra droga. Nie ma. Ale jeżeli coś brzmi dla mnie logicznie, to to wykonuję.
No jasne.
Dlatego każdy wybiera sobie trenera, którego brzmi najbardziej logicznie mu praca.
No jasne, dokładnie. Ale czuję ten najszerszy <laughs> niesamowicie. Spuchnięty.
Przy samej dupie, wprost mówiąc.
Tak, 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 no.
Bo najszerszy, jak ktoś ma ładne zaczepy, zaczyna się przy samej dupie i to jest piękne, takie Kai Greene robił, takie fu.
Tak, tak, no, no, to prawda.
I masz takie wow.
Dawaj, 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 mocno. Mocno, mocno, mocno. Moim zdaniem ma masa z zamysłem tak, jaka powinna być, nie? Ja wcześniej też i produktów używałem bardziej po taniości, znaczy po taniości, głównie kurczak leciał, nie? Nie było wołowiny, ryb też za bardzo nie, bo pomyślałem jakimś, kurwa ta ryba cały czas mi się pierdoli ten, nie do, nie, łosoś, nie?
Tilapia, łosoś.
Cena za łososia, cena za wołowinę, myślę sobie, kurwa.
Kup e, pstrąga łososiowego.
Ale ogólnie to wiesz, jakby teraz już nie patrzę na tą cenę, bo wiem, że dla mnie to jest inwestycja, kurwa. I to jedzenie
Aha!
Tak.
to jest moja inwestycja.
Na trena nie żałujesz, to i nie żałuj na
On wcześniej miał...
No, <laughs> dokładnie.
łososia.
Nie, ale on wcześniej miał tak po prostu, że, że we wszystkim, wiesz, sobie żałował.
No. Też ja wtedy sobie myślałem, masa, a no masa, dobra, trzeba jeść więcej, nie? A nie, że po prostu wszystko jest...
Po coś.
Tak.
Że to ma sens.
Tak.
I potem przyswajanie siada.
Tak. Bebek też wypierdala.
Brzucha.
Ale i głowa, bo jesz ciągle to samo.
Tak, tak, to samo, no.
O! I to jest wszystko. Pauza na górze. Pełne rozciągnięcie.
Zajebiście się czuję.
Żeby stopniowo progresować z perfekcyjną techniką.
Opowiedz coś.
Czuję się usatysfakcjonowany poprawą tej, tej szczególnie partii, którą, nad którą muszę pracować.
Dobra,
Czuję zupełnie inne, inne czucie. Plecy przepracowane tak jak...
Ale nie rwij. Po to masz wbite pachy, żeby nie rwać, tylko zrobić w zgięciu łokciowym. No tak.
Plecy przetrenowane. Hip thrusty też zrobione, brzuch. Drugie ćwiczenie na biceps. I zbliżamy się do końca. Głośniej. Kamerzysta mówi, że głośniej, ale nawet choćbym chciał, to nie dam rady.
Energii chyba nie ma.
Całą energię przeznaczam na trening.